Witam Was ja, czyli ja, Doniczka, i w dzisiejszym materiale będziemy sobie rankingować Inazumę Japan, aby móc ich potem osobno kategoryzować, wszystkich bardzo ładnie analizować. Więc cóż, bez zbędnego przedłużania, lecimy z tym. Pierwszy jest oczywiście Mark Evans, który moim zdaniem trafi jak najbardziej do tieru. Myślę, że takie A mógłbym mu dać, ponieważ co by tu można rzec o nim największego? Jest bramkarzem, ok, jest kapitanem, ok. Aczkolwiek uważam, że poszczególni zawodnicy tacy pomniejsi, z rzadszymi trochę udziałami, byli zdecydowanie lepszymi postaciami od Marka, a sam tier S plus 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 będzie na jedną taką najwspanialszą postać według mojego skromnego zdania. Więc kogo mamy dalej? Kevin Dragonfly. Powiem wam szczerze, że to jest jedna z najlepszych postaci, kto wie, czy nawet nie druga taka dobra z Inazumy Japan, dlatego S tier gwarantowany. Później o tym przegadam z wami, wiadomo. Kogo mamy następnego? Sean Frost. Dobrze. Powiem wam, że jako zawodnik z połączonymi umysłami, jeżeli to tak mogę nazwać, jedną wyleczoną całą chorobą, nie był już taki dość zaskakujący, aczkolwiek mam wrażenie, że nadal to był ten Sean, którego my uwielbialiśmy i był on bardzo fajnym Seanem, jednakże no po prostu nie ukrywajmy, że brakowało mi w nim bardzo dużo, aby wejść na ten najładniejszy, najfajniejszy tier, dlatego tylko S K leci. David Sanford, znany także jako Pingwin. Hmm. Co by to z tą panie zrobić, bo jednocześnie był to naprawdę przewspaniały zawodnik. Dosyć miał taką, może nie najważniejszą rolę, ale był takim trzymadłem dla całej ekipy Jude, Caleb i tak dalej. No i dobra, A tier myślę, ale tak nawet tutaj, bo mimo wszystko wolałem jakoś te pingwińskie całe zagrywki, to trio. <laughs> No i dalej, Caleb Stonewall. Wypowiadałem się kiedyś w komentarzach, iż bardzo uwielbiam y, całą tą postać i nie tylko w polskim dubbingu. Dlaczego to tak, a nie inaczej? Z jednego prostego powodu. Po pierwsze, jego przeszłość, po drugie, jego styl bycia i w ogóle. No i po trzecie, po prostu jego techniki, które tam miał. Królewski Pingwin numer trzy, wiadomo, ale bardziej tu zdecydowanie chodzi o zabójcze pola. Dobrze. Mamy to. Hmm, pytanko. Nie. Tak.
No i dalej Austin. Austin postać, która strasznie mi się mniej trochę podobała już od reszty. A to dlaczego? Na początku był pokazywany jako w sumie wybitny, wszechstronny zawodnik, który gra wszędzie, ale nie na bramce. A już parę odcinków później totalnie znormalizowali jego umiejętności. Dlatego moim zdaniem nie tutaj, ale na C tier ewentualnie. Więc teraz zostaje Archer Hawkins. No i zdecydowanie jest to najlepsza postać Inazumy Japan. Nie będę tego krył. Bardzo mi się podoba jego przemiana w sumie dzięki Hillmanowi. Uwielbiałem to, że mimo jednej techniki, czyli próżniowego ataku, który był po prostu ewoluowany, poszedł, doszedł aż na światowy poziom i mimo tego, że zaczynał naprawdę totalnie od zera, to stał się kimś wielkim. I właśnie to mi się w nim podobało, że to wszystko w połączeniu dało naprawdę świetnego początkującego gracza, a nie tak jak <coughs> Axel to chyba wiadomo gdzie poleci, już oni nagrywałem materiał, a szczególnie ten z Inazumy Japan. I dalej, Darren. No, no, no. Powiem wam szczerze, iż bardzo go lubię i dałbym go w sumie obok Marka albo trochę nawet dalej. Dlaczego? Wiele osób mówi, że to jest taki cień Marka tylko i wyłącznie, a ja osobiście uważam, iż jest to jedna chyba z takich ciekawszych postaci dość, która potrafi z tego wszystkiego jednak wyjść i stać się genialnym rezerwowym bramkarzem. No dobrze, Thor. Thor jest akurat tym przypadkiem, że jest to postać taka, okej, naprawdę to jest świetna postać, ale zdecydowanie zasługuje na więcej i to jeszcze raz więcej. Dlatego B tier, bezapelacyjnie. No i co ja mamy dalej? Jude Sharp, moje największe dzieło. Tak. Dobra, bez tego rozprawiamy. Yy, co ja mogę o tobie powiedzieć, przyjacielu? Yy, to jest naprawdę kolejna cudowna postać i to chyba trzecia taka cudowna. Tutaj wiadomo, Archie, Kevin i leci Jude. Chyba najbardziej skrzywdzona postać w Inazumie. I nie, że skrzywdzona przez twórców, tylko chodzi tutaj bardziej w kontekście Reya Darka. Naprawdę bardzo kochałem ten motyw i szkoda mi tylko trochę było już po czasie, że tak szybko o tym zapomniał i w ogóle pogodził się z tym wszystkim. No moim zdaniem to jest taka, wiecie, trauma na całe życie jednak. Harley. No.
Co do tej postaci mam takie uczucie, że jest to naprawdę zupełnie zajebisty gracz i brakuje mi szczerze takich właśnie postaci troszeczkę w tych, wiadomo, drużynach z Go, z Aresa i tak dalej. Po prostu takich typowo czysto wyluzowanych i osób, które pokazują, że są na jakiejś pozycji, nie wiem, obrońcy czy coś takiego, a tam kompletnie nie pasują i mogliby być równie dobrze na środku albo nawet na ataku, co nie? Dlatego dla Hurleya yy, teraz się waham, szczerze mówiąc, ale myślę, że złym wyborem nie będzie S tier. Dobra, Jordan. Jordan to jest postać z kolei, którą ja naprawdę bardzo szanuję, bardzo uwielbiam i z którą bardzo się utożsamiam. Był on chociaż na chwileczkę, bo pojawił się tylko w trzech oficjalnych meczach F F I, to jednak, kurde, zrobił on tam naprawdę bardzo dużo i chociaż mogłoby się to wydawać, że jest trochę takim, nie wiem, fanpasem, jakkolwiek to nie brzmi, to wiecie, naj-, najwyżej w A-tierze, tak. No i oczywiście Nathan, którego lubię troszeczkę mniej, ale jest też moim zdaniem taką dobrą postacią, dobrym reprezentantem Japonii. Ja go wolałem, szczerze mówiąc, w dwóch pierwszych sezonach, ale tutaj też może być nawet spoko. Nie, chociaż wiecie co? Yy, B tier. Scotty to samo. Wcześniej wydawał się być lepszym sobą, bo zabrano mu tą całą możliwość jokowania. Jedyne dwa żarty chyba jakie dostał to z Kevinem i z tym Tabasco Autora. Dlatego nie wiem, z-, weźcie tu niech to robnie mu główką jak w meczu z jednorożcem. Dalej, Jack Wallside. O Boże, to jest chyba jedna z dość też ciekawiej zrobionych postaci w Inazumie Japan. A dlaczego? Możecie się zapytać. Powód jest prosty. Jak naprawdę nie cierpię trenera Travisa, to tutaj miał jednak trochę racji. Obrońcy mimo swojej postury nie mają być cegłami, tylko mają faktycznie coś tam robić i Jack robił naprawdę bardzo dużo. Wystarczy wspomnieć o tym, jak poświęcał się w meczu z Rycerzami Królowej, albo jak wymyślił tą całą strategię w meczu z Imperium Argentyńskim. Dlatego ja uważam osobiście, że to jest postać godna takiego A-tieru, bo jednak pomimo muru i góry to, i nie wiem, kombo z Nathanem, to jednak wiele on tak nie zrobił mimo wszystko, tylko używał tej techniki, biegał, ale to zdecydowanie jedna z ciekawszych dość postaci. Czekajcie, może o tak.
Todd. Todd to jest kolejna postać, której no troszeczkę jednak nie trafię. Nie trafię, ponieważ z najprostszego powodu nie czułem go totalnie w tej Inazumie Japan. W sensie, okej, dostał on się do tej kadry i w ogóle, ale poza techniką dobitnego driblingu i poza techniką, no you know, poza tą w sumie taktyką, która miała przełamać mrówkolwa andyjskiego, to ja naprawdę, naprawdę nie rozumiem, dlaczego on tam się dostał. Dlatego może nie tyle co D tier, co C tier. I Xavier Toster, hmm. No, ziomeczku, ty lądujesz, mimo tego, że cię bardzo kiedyś uwielbiałem, obok Jordana.